Hej, witam Was. W poprzednim odcinku zapowiadałem Wam, że opowiem Wam troszeczkę o, tej, o tych trzech malutkich cytrusach, które kupiłem. Kupiłem je wczoraj, e, czyli w poniedziałek, e, w promocji. One były przecenione siedemdziesiąt procent. Kupiłem je po niecałe sześć euro jeden. E, w sumie nie zbieram takich małych cytrusów, ale to będą cytrusy dla moich znajomych i sąsiadów jako prezent na wiosnę, jak już powiedzmy sobie odżyją i rozrosną się, bo przesadziłem je już do tych większych donic. One były naprawdę w malutkich albo poniszczonych donicach. Ale dlaczego Wam dzisiaj pokazuję tą, te drobne cytrusiki? Um, zobaczcie, tutaj jest, przynajmniej według etykiety, kalamondyna, kalamondyna i to jest kumkwat. Jeśli chodzi tutaj o kumkwata, to tak, może to być kumkwat. Nie ma tu jeszcze owocu, więc ciężko stwierdzić, ale powiedzmy, że pasowałoby tutaj z liści. Ale teraz tutaj, zobaczcie, to jest opisane jako kalamondyna i to były aż dwie zawieszki na tym, e, mówiące, że to jest kalamondyna. Tu z boku macie kalamondynę. I teraz zobaczcie. Popatrzcie sobie na liście. Porównajcie sobie liście, czy to może być kalamondyna. Zobaczcie teraz na owoce. Czekajcie, muszę inaczej chwycić, bo ciężko mi jedną ręką. Zobaczcie, to są małe, małe owoce kalamondyny. One potem jak wyrastają, zaraz poszukam jakiegoś większego. Zobaczcie, to już są wyrośnięte, powiedzmy, owoce kalamondyny. Czasem są odrobinkę większe, ale zobaczcie na tą skórkę. Jest taka bardzo okrągła, um, bardzo taka delikatna, gładka, powiedzmy. Zobaczcie na to. To nie jest kalamondyna. Mimo że jest opisana jak kalamondyna. Dla mnie to wygląda jak pomarańcza jakaś. Um, oczywiście stwierdzić będzie można, jak będą, jak będą owoce już duże, ale taka chropowata skórka, czyli jeszcze ten owoc będzie rósł, e, więc dla mnie to jest pomarańcza, tym bardziej patrząc po tych liściach. I tak samo tutaj. Tutaj jeszcze powiedzmy jest tylko jeden owoc, ten owoc jest mały, ale już mi to nie wygląda na kalamondynę, tym bardziej, że te liście oczywiście są dużo większe. Więc e, taka tylko przestroga, że jeśli będziecie kupować cytrusy, e, to nie patrzcie tylko na etykiety, tylko spróbujcie sobie e, porównać liście. Jest odcinek na temat, jak e, Po liściu rozpoznać, jaka jest, jaki gatunek albo odmiana cytrusa. Także na końcu filmiku będziecie mieć do tego link. Także sobie obejrzyjcie, zanim powiedzmy będziecie jakiegoś cytrusa chcieć kupić, bo jeśli na cytrusie nie ma owoców lub nie ma jakichś powiedzmy większych owoców, to naprawdę jest ciężko, um, ciężko stwierdzić, jaki to jest cytrus, nie znając się na liściach, a, a te wszystkie opisane metki albo coś, to, to nie można temu do końca wierzyć, bo tak naprawdę e, jeśli chodzi o sklepy, to najprościej sprzedać jest cytrynę i kalamondynę, bo każdy wie, że to są takie standardowe cytrusy, które w miarę są łatwe, jeśli chodzi o pielęgnację. E, więc taka etykieta też powiedzmy jakoś ułatwia sprzedaż takiego cytrusa. Więc można wszystkie cytrusy pod e, taką powiedzmy łatką cytryny czy tam e, kalamondyny sprzedać. No, zobaczymy, co to dokładnie będzie, e, jak to podrośnie. E, nie jest to mandarynka, bo mandarynka ma bardziej takie wąskie te liście, duże, ale wąskie. E, więc ja obstawiam, że jest to pomarańcza. Zobaczymy, jak podrosną owoce. No i na pewno do wiosny sobie e, rozbuduję troszeczkę system korzeniowy, bo mimo że teraz już nie będą rosły, to na pewno system korzeniowy jeszcze troszeczkę będzie się rozwijał. Normalnie bym nie przesadzał ich teraz na jesień, bo tego normalnie nie robimy, ale dlatego, że chcę je sprezentować już na wiosnę, więc nie chcę czekać do wiosny. Ja będę uważał bardzo, żeby ich nie przelać, bo właśnie w takim wypadku, kiedy właśnie przesadzamy, problem jest taki, że ten system korzeniowy powiedzmy jest tylko tutaj i w momencie, kiedy się za dużo leje, no to ten, ten cytrus nie jest w stanie wypić w cudzysłowie tej wody, która jest, która jest tutaj dookoła i może się pojawić pleśń, grzyb. A te cytrusiki oczywiście też są całe w czerwcach, ale już mechanicznie dużo usunąłem, spryskałem je, także powinny teraz te cytrusy się no, oczyścić z tego. Są większe odległości od innych, czerwce nie są aż takie mobilne, nie tutaj mrówki przenoszą, a moje powiedzmy stare cytrusy, one są zabezpieczone przed mrówkami tym płynnym lepem, więc też się nie obawiam, że jakoś to przyniosą. No i na wiosnę trafią w inne ręce. A ja tutaj cały czas sobie zbieram z moich starych cytrusów owoce. No nic, trzymajcie się, pozdrawiam.